Polskie Radio Białystok.
Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Pamięta pan maturę?
Pamiętam, że zdałem w technikum geodezyjnym w 1973 roku, a to najważniejsze, że nas tak przygotowano, że potem bez problemów zdałem egzamin na Politechnikę Warszawską, którą ukończyłem. Także bardzo mile wspominam szkołę, nauczycieli, chociaż często byli tacy twardzi, ale to chyba potem człowiek dobrze wspomina.
Tak, bo my mieliśmy wtedy, czyli ostrzy, tak?
Ostrzy, tak, wymagający, tak, tak.
Mocno wymagali. Ale my mieliśmy jeszcze drugi ważny egzamin, czyli egzamin na studia. Teraz tego nie ma. Teraz matura jakby kończy i przygotowuje nas do dojrzałości.
No nie wiem, co lepsze, natomiast na pewno uczelnia, która przyjmuje studentów, warto, żeby sprawdziła poziom
Wiedzy, tak?
wiedzy, a skoro tak przyjęto, to nie wiem.
Będziemy się zastanawiali, czy to dobry system, czy nie. Panie pośle, ostatnio trochę popadało, ale zaglądałem do swojej studni. Wody bardzo, bardzo mało. Czy już powinniśmy przygotowywać się do suszy, przygotowywać pieniądze, żeby wesprzeć rolników? Jak pan sądzi?
No, Instytut Uprawy Nawożenia wyda taki komunikat w sprawie stanu wody w Polsce. Jest sytuacja bardzo ciężka, część kraju były opady, ale małe. No, ta ocena będzie w najbliższym czasie dokonana i rząd będzie musiał podjąć działania wspierające. No, jest to klęska żywiołowa i przygotowane są procedury w tym zakresie, są zespoły gminne, wojewoda to nadzoruje. W roku 2017, jeszcze będąc ministrem, przygotowaliśmy całą procedurę z tym.
Ale była ona trochę biurokratyczna, pracochłonna, bardzo długo to wszystko trwało. Nie powinniśmy już zmodyfikować te metody, wykorzystać nowoczesne narzędzia, zdjęcia, podczerwień, różne takie cuda niewidy?
Wszystko można, jest taki już plan działania, bo w roku 2 lata temu wprowadziłem e-wniosek, czyli teraz już rolnicy składają elektronicznie, nie ma już papierowych wniosków i to wszystko ma do 20 roku być przygotowane na podstawie tego monitoring. No, monitoring suszy jest prowadzony przez Jung i tutaj trzeba po prostu pewne procedury wprowadzać, bo przecież to są środki publiczne i trudno byłoby potem, że tak powiem, bez zasadności wydawać pieniądze.
Te 100 miliardów, które zapowiedział Grzegorz Schetyna w sobotę, uda wam się odzyskać?
To jest takie wprowadzanie opinii publicznej w błąd. Ja przez ponad 2,5 roku uczestniczyłem w przygotowaniu stanowiska Polski w zakresie wspólnej polityki rolnej, polityki spójności w rządzie. Na obecnym etapie mamy taką sytuację, że Komisja Europejska w roku ubiegłym ogłosiła pakiety legislacyjne dotyczące wspólnej polityki rolnej, polityki spójności i wspólne ramy finansowe. Generalnie środków przewiduje Komisja Europejska mniej Jeśli chodzi o rolnictwo, to do 15% w cenach stałych. Polityka spójności też około do 10%. Zgody w większości państw nie ma, bo przyjęliśmy taką konkluzję w prezydencji wiosną ubiegłego roku, gdzie stanowisko jest wszystkich praktycznie państw jednoznaczne, że środków nie może być mniej jak w tej perspektywie finansowej. Oczywiście związane to jest też z Brexitem, ale Polska zadeklarowała, pan premier, że Polska jest w stanie uzupełnić ten ubytek, powiedzmy, brytyjski, tak aby tych środków nie było mniej.
Brytyjski.
Natomiast jakie pomysły ma Grzegorz Schetyna, nie wiem. Wiem, że jest pani Bieńkowska w Brukseli, która przecież pracowała nad tą propozycją budżetową i na razie jakby nie widać, żeby była możliwość zwiększenia o 100 miliardów, czyli praktycznie 25 miliardów euro dla Polski.
Czyli to stracimy, czy nie stracimy?
Tutaj trudno mówić, panie redaktorze, o stratach. To przede wszystkim
To takie dzielenie skóry na niedźwiedziu.
polityka spójności ma służyć zmniejszaniu różnic w zakresie spójności ekonomicznej, terytorialnej i te pieniądze po analizach są przyznawane poszczególnym państwom. Takim wskaźnikiem jest produkt krajowy brutto, a skoro u nas w ostatnich latach on jest coraz większy i zmniejszamy różnice do państw zachodnich, to trzeba oczekiwać, że w przyszłości tych środków będzie mniej, bo przecież wiadomo, że
Pojawili się biedniejsi.
jeśli cel jest osiągany, no to po prostu mniej tych środków. Natomiast nowy Parlament Europejski, nowa Komisja Europejska, no myślę, że mam nadzieję i wierzę w to, że będzie rząd dalej Prawa i Sprawiedliwości, będą podejmowali decyzje na przełomie tego roku na podstawie tych dotychczasowych różnych ekspertyz, wniosków. Naszym zadaniem, zadaniem moim było przygotowanie uzasadnień. Miałem powołany 30-osobowy zespół ekspertów, plus do tego instytuty badawcze. Trzeba po prostu wszystko udowadniać. Tam nie ma na zasadzie chcieństwa, tylko trzeba wykazać, że te środki mają poprawić w jakichś tam obszarach funkcjonowanie i mamy być, dorównywać do krajów europejskich. Także
Tu na Podlasiu w jakich obszarach rolnictwo trzeba było poprawiać?
znaczy poprawiać to może wzmacniać, bo mamy bardzo silny sektor mleczarstwa, 25% produkcji mleka w kraju. I tutaj tymi ważnymi sprawami będą sprawa rozporządzeń dotyczących rynków rolnych, tak zwanej siatki bezpieczeństwa, czy to zostanie przyjęte, bo są też różne stanowiska, jedni są bardzo liberalni.
Co to znaczy siatka bezpieczeństwa?
No, możliwość interwencji, przechowanie, skup mleka w proszku, takie działania, które powodują, że jeśli jest na rynku mały kryzys, a często występuje, jeśli chodzi o mleko w proszku, to wtedy jest Komisja Europejska to skupuje i potem to sprzedaje, jak już jest lepsza koniunktura, tak.
Żeby utrzymać cenę mleka na odpowiednim poziomie.
I te działania są potrzebne, na innych też rynkach. Mamy też rynek wołowiny, który jest teraz, na którym jest bardzo dobra sytuacja. Polska jest tutaj jednym z liderów produkcji po tych działaniach kilkunastoletnich w zakresie genetyki. I sprawa wieprzowiny na tym etapie dzisiaj jest dobra sytuacja, ponieważ jest kryzys w Chinach, gdzie na całym terytorium występuje afrykański pomór świń. Dlatego też Chińczycy kupują między innymi w Europie, w Hiszpanii, w innych państwach wieprzowinę. Polska może <laughs> eksportować do krajów Europy Zachodniej, gdzie około 80% mamy eksportu i cena poszła w górę, także tutaj mamy spokój i cieszę się, że nie ma tutaj kryzysu.
Może pan mi podpowie, żebym mógł udzielać wyjaśnień, bo zapytano mnie te 100 zł i 500 zł. 100 zł na świnki, 500 zł na krowy. Na czym to polegać ma?
To są dopłaty przy zwiększeniu stopnia dobrostanu. Jest to stosowane już w wielu krajach. W Polsce, jeśli chodzi o wieprzowinę, nie było stosowane, dlatego że inspekcja weterynaryjna stwierdzała, że chowanie na ściółce może zwiększyć ryzyko afrykańskiego pomoru świni. Tego nie wprowadzaliśmy, ale już od ponad pół roku nie mamy ognisk, jeśli chodzi o świń. Przez 3 lata i moich między innymi działań doprowadziliśmy do pełnej bioasekuracji, do świadomości rolników, że trzeba tę bioasekurację przestrzegać. No i teraz można wprowadzać chów na ściółce, własne pasze i to jest ten warunek, żeby rozwijać tą lokalną produkcję. I tutaj na tym etapie ta kwota 100 zł jest wystarczająca, ale to decyzje będą zapadały w ramach nowej perspektywy.
Jak będą większe potrzeby, to może być większa kwota, tak?
Nie, to znaczy to musi być uzasadnione, bo jest analiza kosztów produkcji i opłacalności i wtedy te 500 zł na krowy to już było wprowadzane i jest stosowane.
I podobnie te 500 zł na krówkę.
U nas 370 zł dopłacamy do 20 krów. Wynikało to z potrzeby zwiększenia pogłowia. To wprowadziłem w tak zwanym pakiecie Hoganach w roku 2016. Wtedy 200 milionów złotych na rynek mleka i wieprzowiny zostało skierowane, między innymi jeden instrument dopłaty do jałówek. I to stosowane, to jest w wielu państwach, także chcemy do tego wrócić. Jest deklaracja polityczna władz politycznych i to jest zgodnie z prawem realne i tak trzeba będzie robić.
Na zakończenie to w co pan się przebierze, jeśli chodzi o spot wyborczy, bo pana kolega przebrał się za rycerza.
No, takiej ostrej walki nie przewiduję, natomiast chcę prezentować swoją wiedzę, doświadczenie. Ponad 3 lata funkcjonowałem w Brukseli, mam doświadczenie. A jak wyborcy ocenią, myślę, że już takiej metody nie będę używał.
Nie będzie się pan przebierał w spocie wyborczym.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję panu, dziękuję państwu.
Polskie Radio Białystok.